Witajcie, łowcy zorzy. <clears throat> Za chwileczkę zaczynamy naszą akcję dyplomową Aurora. Na razie nie mogę streamować, dlatego będzie krótki film z tego, co się tutaj będzie dzisiaj działo. Jest to pierwszy dzień aktywacji Aurory. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu, w następny weekend, gdy będziemy aktywować z Piotrem kolejne punkty rozdawać, już będzie odpowiednia ilość osób, która nam zostawi lajki na YouTube. Wtedy będziemy mogli streamować. Na razie zaczynamy akcję dyplomową i film, który zrobię później, w późniejszym czasie, zostanie opublikowany. Zaczynamy. Zapraszam. Ogólne w dzisiejszym dniu każda stacja dostanie jeden punkt. Maksymalnie w weekend można dostać dwa punkty, czyli ode mnie jeden punkt i od kolegi Piotra SA0PRJ, który będzie też rozdawał w późniejszym terminie, także nie wiecie kiedy. I maksymalnie w weekend można dostać dwa punkty. Obojętnie, czy to będą dwie emisje DMR czy C4FM, jeden punkt o jednej stacji. Także co weekend będą się kumulowały punkty do 8 punktów maksymalnie. I oczywiście będą punkty rozdawane, odblokowywane będą dyplomy. Tutaj też jeszcze mała informacja dla wszystkich. W czasie, gdy będzie Aurora, będzie też i akcja dyplomowa Jelcz 005. Zaczyna się 6 grudnia i Piotr, który tutaj będzie razem ze mną rozdawał w Aurorze punkty, będzie też rozdawał dodatkowo dla zainteresowanych punkty do akcji dyplomowej Jelcz. Także będzie mały bonusik, jeżeli będziecie chcieli dostać punkt w Aurorze, możecie też dostać punkty dla akcji dyplomowej Jelcz. Dobrze, koniec tego <clears throat> już przedstawiania tej naszej akcji dyplomowej. Zaczynamy rozdawanie punktów. Ja bym prosił na sam początek może stację z zagranicy i stację z numerem 0. Ode mnie leci z Narwika, z Koła Polarnego, piąteczka, raport i po usłyszeniu raportu przyznam Ci jeden punkcik.
Ludwik Barbara 4, Janina Janina, Stefan Paweł 1, Karol Adam Maria. Dobry wieczór, Eugeniuszu. Raport dla Ciebie piąteczka. Dzięki Ci za przyznany punkt i życzę Ci miłego wieczoru. Ludwik Barbara 4, Janina Janina, Stefan Paweł 1, Karol Adam Maria, 73.
Również Grzegorzu Ci dziękuję bardzo za uczestnictwo w tej akcji dyplomowej. Punkcik przyznany i zapraszam następną stację z okręgu pierwszego. Czy są jeszcze jakieś stacje z okręgu pierwszego w akcji dyplomowej Aurora? Ok, nie słyszę, więc przechodzimy do okręgu drugiego. Czy są jakieś stacje z okręgu drugiego? Chciałyby dostać punkcik w akcji dyplomowej Aurora.
Stefan Quebec 2, Olga Tadeusz Violetta. Barbara Adam Roman.
Stefan Quebec 2, Olga Tadeusz Wiktoria, Karol. Karolu, punkcik zaraz Ci przyznam. Raport ode mnie leci piąteczka tutaj z koła polarnego. Jeżeli mi podasz tylko raport zwrotny, przyznam Ci punkt.
Eugeniuszu, odbieram Ciebie na piąteczkę. Dziękuję za punkcik. Miłego wieczoru, życzę 73 i do następnego usłyszenia. LB4JJ, Stefan Quebec 2, Olga Tadeusz Violetta. Dziękuję.
Stefan Quebec 2, Olga Tadeusz Violetta, LB4JJ. Przyznałem już punkcik, także zapraszam kolejną stację z okręgu drugiego.
Stefan Paweł 2, Wanda Irena Tadeusz.
Stefan Paweł 2, Wanda Irena Tadeusz. Witaj Witoldzie, już się loguję. Jeżeli mi podasz tylko raporcik, to dostaniesz punkt. Ode mnie tutaj z koła polarnego leci piąteczka, bardzo ładna, czysta modulacja, wszystko ładnie doleciało do mnie.
Eugeniuszu, idziesz idealnie, piąteczka, czyściutko, krystalicznie, także nic dodać, nic ująć, oddaję Tobie mikrofon, LD4JJ, SP2WIT.
Dziękuję, Witoldzie. Łączność w logu, także masz ode mnie jeden punkt okręgu drugiego. Jeżeli są jakieś stacje, to zapraszam do łączności.
Stefan Paweł 2, Barbara Adam Roman.
SP2 Bar, Bartłomiej. Witam Cię, Bartłomieju. Już Cię loguję. I raporcik ode mnie leci piąteczka. Zapraszam, również proszę o raport i zaloguję Ci pierwszy punkt w akcji dyplomowej Aurora.
Ludwik Barbara 4, Janina Janina, Stefan Paweł 2, Bartek Adam Roman. Witam Cię, Eugeniuszu. Z tej strony Bartek z Gdyni. Jest to nasza pierwsza łączność. Dla Ciebie również raporcik 5. Bardzo dobrze. Czysto słychać. Proszę, mikrofon do Ciebie.
Dziękuję, Bartłomiej. Punkty przyznane, także również dziękuję za uczestnictwo w Aurorze i zapraszam kolejną stację z okręgu drugiego. Czy są jeszcze jakieś stacje z okręgu drugiego, to zapraszam do łączności. Akcja dyplomowa Aurora. Nie słyszę, więc przechodzimy do okręgu trzeciego. Czy są jakieś stacje z okręgu trzeciego? Zapraszam do łączności w akcji Aurora.
Stefan Paweł 3, Cezary Grażyna Roman.
SP3CGR Arkadiusz. Witam Cię, Arkadiuszu, i jeżeli mi podasz raporcik, przyznam Ci pierwszy punkt w akcji dyplomowej Aurora.
Ludwik Barbara 4, Janina Janina, Stefan Paweł 3, Cezary Grażyna Roman. Witam serdecznie. Piąteczka, piąteczka. I to jest moja pierwsza łączność w DMR-ze, także cieszę się, że wszystko jest ok. Dziękuję i pozdrawiam.
Dziękuję również, Arkadiusz, za to, że bierzesz udział w akcji dyplomowej. Punkty w logu i raporcik tutaj ode mnie z Narwika leci dla Ciebie. Piąteczka, bardzo ładna, czysta modulacja. Zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego.
Paweł 3, Barbara Irena Tadeusz.
SP3 BIT Zbigniew. Witam Cię, Zbigniewie, i już Cię loguję. Jeżeli mi podasz raporcik, no to otrzymasz jeden punkt w naszej akcji dyplomowej Aurora. Raport ode mnie tutaj z Narwika leci do Ciebie piąteczka, bardzo ładna, czysta modulacja.
B4JJ, tu SP3 BIT. Witam serdecznie, Eugeniuszu. Dobry wieczór. Raport jest oczywiście dla Ciebie także piąteczka. Bardzo czysto i elegancko Cię odbieram. Jest to nasza pierwsza łączność. Dziękuję także za pierwszy punkt w tej akcji dyplomowej. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnych łączności 73.
Dziękuję, Zbigniewie. <clears throat> Łączność w logu, także punkt otrzymałeś i zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego.
Stefan Paweł Trójka Wioletta Zosia Maria.
SP3WZM Arkadiusz, witam Cię, Arkadiuszu. Tak samo, jeżeli podasz mi raporcik, otrzymasz jeden punkt w akcji dyplomowej Aurora. Ja już się tutaj loguję i poproszę raporcik. Tutaj ode mnie raport dla Ciebie, piąteczka, bardzo ładnie, czysto do mnie dolatujesz.
No witam serdecznie, Eugeniuszu, dla Ciebie też piąteczka i do następnych spotkań. Tu SP3 Wioletta, Zygmunt Maria, SP3 VZM.
SP3 VZM, łączność w logu, także otrzymujesz jeden punkt i zapraszam, i również dziękuję za to, że bierzesz udział w akcji dyplomowej Aurora i zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego.
SP3 Adam Maria Dorota.
SP3 Adam Maria Dorota. Dawid, witam Cię, Dawidzie, już Cię loguję. Poproszę tylko raporcik dla mnie. Ode mnie tutaj z Narwika, z Zakoła Polarnego leci do Ciebie piąteczka, bardzo ładna, czysta modulacja i otrzymasz jeden punkt.
LB4 JJ, tu SP3MD. No witam Cię serdecznie, kolego. Pierwszy raz chyba mamy okazję rozmawiać, chociaż Twój znak już jest znany i popularny tutaj w eterze cyfrowym, także widzę go często. Dzięki za przyznane punkty. Oczywiście słyszę Cię na 5, bardzo ładnie w Ostrowie Wielkopolskim, także super. No, także elegancko. Ja nadaję w ogóle teraz nie z DMR-a, tylko z C4FM, ale tak po prostu zestawionego mam hotspota, że z urządzenia IS-u wchodzę z C4FM do hotspota, a hotspot przekazuje dalej to jakby w systemie DMR, czyli jakbyś patrzył na dashboardzie, to byś widział, że ja nadaję w DMR-ze, ale tak naprawdę to nie jest DMR, tylko tak naprawdę nadaję w C4FM, tylko hotspot już to przerabia na DMR-a. Także takim tutaj trikiem jestem, <laughs> taki tutaj trik zastosowałem. No, także dzięki za przyznane punkty i do następnej łączności. Trzymaj się, hej.
Również Dawidzie dziękuję za to, że bierzesz udział w naszej akcji dyplomowej Aurora. No fajnie, nie spodziewałem się, że z DMR-u, z C4FM. Ja Ci powiem, że też będzie aktywowana stacja w C4FM, także będzie można sobie punkty tam też zdobywać. Oczywiście obojętnie jaka emisja, w danym dniu jest po prostu tylko przyznawany jeden, w dany weekend jest przyznawany jeden punkt, obojętnie ile razy ze mną czy z Piotrem byście mieli łączności, to i tak będzie jeden punkt automatycznie przyznawany. Dobrze, dziękuję bardzo za łączność, Dawid. Zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego.
Stefan Paweł Trójka, Wioletta, Stefan Roman.
SP3 VRS, witam Tomaszu, już Cię loguję. Poproszę raporcik dla mnie i otrzymasz jeden punkt. Raport tutaj ode mnie z Narwika, leci dla Ciebie piąteczka, bardzo ładna, czysta modulacja, także super tutaj do mnie dolatujesz za koło polarne.
Ludwik Barbara 4, Jadwiga Jadwiga, Stefan Paweł 3, Wioletta, Stefan Roman. Cześć Eugeniuszu, witam Cię bardzo serdecznie. Z raportem dla Ciebie, odbieram Cię z raportem bardzo ładnie na piąteczkę. Dziękuję za pierwszy punkt. No i oczywiście jest to nasza pierwsza łączność. Nie tylko w tej akcji, ale w ogóle, także bardzo się cieszę, że moja modulacja dochodzi aż za koło polarne. Także pozdrawiam, miłego wieczoru i oczywiście do następnych spotkań akcji. Ludwik Barbara 4, Jadwiga Jadwiga, Stefan Paweł 3, Wioletta, Stefan Roman.
SP3 VRS, LB4JJ. Dziękuję, Tomasz, że bierzesz udział w akcji dyplomowej i bardzo się cieszę, że akcja jakąś tutaj się cieszy popularnością. Także dziękuję bardzo jeszcze raz i zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego.
Eugeniuszu, ja tylko tak na szybko, Stefan Paweł 3, Violetta Stefan Roman, bo jak literujesz, to słyszę VRS, a ja jestem VSR, także jeżeli to jest tylko przejęzyczenie, to spoko, bo chodzi, żeby poprawnie było w logu, także mój znak to Stefan Paweł 3, Violetta Stefan Roman.
Potwierdzam, potwierdzam, także jest VSR, także jest w logu VSR, nie ma sprawy.
Dziękuję.
Czy są jeszcze stacje z okręgu trzeciego? Zapraszam do akcji dyplomowej Aurora.
Stanisław Paweł 3, Maria Tadeusz Adam.
SP3MTA, Wojciech. Witam Cię, Wojciechu, już tutaj Ciebie loguję i poproszę o raporcik. Raport ode mnie tutaj z Narwika dolatujesz do mnie tutaj na piąteczkę, bardzo ładnie, mocno tutaj modulacja czysta. Także poproszę o raport i przyznaję Ci jeden punkt.
LB4JJ, tu Stanisław Paweł 3, Maria Tadeusz Adam. Raport na piątkę. Bardzo dziękuję za punkty. Pozdrawiam z Polski Zachodniej, pierwsza łączność przez DNR i pozdrawiam do następnej łączności.
Wojciechu, tutaj punkcik przyznany. Dziękuję za udział w akcji Aurora i zapraszam kolejną stację z okręgu trzeciego. Nie słyszę. SP3CAD, Dariusz, jeszcze raz poproszę.
Stefan Paweł 3, Barbara Karol.
SP3BKB, Bartosz. Poproszę, Bartosz, tutaj raport dla Ciebie, piąteczka, czysta modulacja, dolatujesz tutaj do mnie ładnie i poproszę o raport zwrotny.